Jest jedna gra, która zajmuje w moim sercu szczególne miejsce. Super Mario Galaxy na Nintendo Wii. Składa się na to wiele czynników, była to moja pierwsza gra wideo w ogóle, ale też nie należy zapominać, że była to po prostu gra wybitna i do dziś jest przez wielu uważana za najlepszą odsłonę Mario. Dlatego kiedy tylko zobaczyłem zapowiedzi Super Mario Odyssey, to byłem pewny, że jest to godny następca. Tak więc kupiłem dla tej gry Switcha i bawiłem się bardzo dobrze. Ale jednak coś jest z tą grą nie tak. I wcale nie chodzi o to, bo wierzę, że jest to celowy zabieg artystyczny, który w sumie nie wiem, co ma robić, nieważne. Ale najpierw zaznaczę, że Mario Odyssey to gra wybitna i polecam w nią zagrać każdemu posiadaczowi Switcha. Jednak według mnie zawiodła, bo nie jest to poziom innych gier trzy D Mario. Cały czas jedna z najlepszych platformówek tej generacji, lecz zapomina się o zmarnowanym potencjale. Dlatego tutaj postaram się wam pokazać, o czym Mario Odyssey zapomniało i właściwie kogo to zadowoli, a kogo nie, bo odpowiedź nie jest wcale taka oczywista. Mario Odyssey już z założenia miało być następcą gier Super Mario sześćdziesiąt cztery i Super Mario Sunshine, czyli platformówką mniej liniową i osadzoną w mniej lub bardziej otwartym świecie. Czy więc światy są dobrze wykonane? Muszę powiedzieć, że zależy. Skrywają w sobie wiele sekretów i jak na platformówkę jest to całkiem pokaźny rozmiar. Można powiedzieć, że kilka światów jest niezwykle unikalnych i oferują grube godziny zabawy, bo jakby nie patrzeć, New Donk City, Luncheon Kingdom, Zamek Bowsera czy Zamrożona Pustynia to klasa sama w sobie. Są po prostu inne, różnorodne i zaprojektowane z sercem. A więc światy to raczej mocna część tej gry, chociaż jest hmm, kilka wyjątków. Dodatkowo dostaliśmy najbardziej rozbudowane sterowanie ze wszystkich gier Mario i to jest chyba najważniejsza zaleta tej gry. Czego tutaj nie można robić? Skoki, potrójne skoki, salto w tył, skok w dal, Sonic, nury, piruety, wall jumpy, długo by wymieniać. W każdym razie jest to baza, żeby stworzyć grę niemal idealną, prawda? I tu właśnie coś nie zadziałało. Gdybyśmy się cofnęli wstecz, cofnęli wstecz, to zauważymy, że właśnie te Mario Open World, chyba wymyśliłem właśnie nowy gatunek, miały najbardziej zaawansowaną kontrolę nad Marianem. Natomiast gry bardziej korytarzowe, czyli Galaxy i trzy D World, miały najlepszy gameplay. I nie przez sterowanie, ale przez sam design i różnorodność poziomów i to, jakie stanowiły wyzwanie oraz jak nagradzały gracza. Więc już rozumiemy, że z góry Mario Odyssey miało być grą nastawioną na eksplorację i przyjemne odkrywanie tajemnic świata. Możesz być gumbą. Szczerze to mnie kupiło. I kiedy już jesteś gotowy na fikuśne skoki, niemożliwe tory przeszkód, okazuje się, że przez większość gry będziesz musiał dotrzeć do czegoś takiego, co widać z kilometra. I nie byłoby to problemem, gdyby to był swoisty tutorial gry. Jednak ku naszemu zdziwieniu aż do końca gry będziemy zaskakiwani, właśnie nie będziemy często zaskakiwani. Część z was może powiedzieć, że Odyssey ma w sobie bardzo dużo kreatywnych znajdziek i nie mogę się z tym nie zgodzić. Do tej pory pamiętam Darker Side of the Moon, walkę z królikami, gdzie wbijałem dziób w drewniane elementy ich robota oraz kilka innych oryginalnych księżyców. Przeważnie są to właśnie wyzwania platformowe, których jest zwyczajnie mało, a są genialne. Jednak w grze znajduje się prawie tysiąc księżyców i kiedy dowiedziałem się, ile z nich to zwykłe zapychacze terenu, to zrobiło mi się nieswojo. Owszem, niektórzy twierdzą, że im więcej, tym lepiej, jednak bardzo na tym ucierpiała wartość znajdziek. Po pierwszym ogromnym wrażeniu, jakie dostarcza nam gra, powoli okazuje się, że każdy kolejny księżyc coraz mniej nas zadowala I nam powszednieją. Zwyczajnie jest za dużo recyklingu pomysłów, które z czasem nużą. sto trzy księżyców w grze zwyczajnie unosi się i czeka na ich zebranie. osiemnaście jest schowanych w nasionach, które musimy zasadzić i poczekać, aż sto piętnaście jest nam dane za zwyczajne gadanie z postaciami w grze. Nic za bardzo nie trzeba robić. Dzięki za miłą rozmowę, masz księżyc. Pewnie wydaje się to najbardziej absurdalnym sposobem pozyskiwania księżyców, ale jest jeszcze jeden, dziwniejszy. A mianowicie w pewnym momencie w grze dostajemy księżyc za to, że wcześniej zebraliśmy jakiś księżyc. Tak. I tak bez wszystkich prostych do zebrania księżyców byłoby multum tych, które są mięsem gry i dają satysfakcję. Takie zagrania powodują, że Power Moony stają się korokami z Zeldy Breath of the Wild. Tylko że w Zeldzie koroki nie są głównym celem, a poboczną aktywnością. Nie jest to wszystko nic, co nie można by w kontynuacji poprawić, jednak sprawia, że można stracić poczucie postępu i satysfakcji. Nie psuje to absolutnie gry, ale pozostawia niesmak. Wiąże się z tym kolejna sprawa. Ci, co grali, pewnie wiedzą, jakie to jest uczucie po raz setny zauważyć świecące się miejsce, kamień czy inne coś, co może być księżycem, ale też może być zwykłymi monetami. Stajemy wtedy przed trudnym wyborem. Czy pójść tam, czy to będzie strata czasu, a jak tam będą monety, jaki jest sens życia, czy Mario to człowiek? Nie wiadomo, co robić w takiej sytuacji, ale to już bardziej poboczna uwaga, bo oczywiście można to ominąć. Jeden kamień rozbijemy po sześćdziesięciu kopnięciach. Tyle to ja nawet na W F-ie rzadko robiłem. Jednak już nie poboczną uwagą jest urozmaicenie rozgrywki przez Cappy'ego. Z założenia Cappy ma być zamiennikiem power-upów w innych grach Mario. Rzucając czapkę dostajemy zdolności innej postaci lub przedmiotu. Na papierze brzmi fenomenalnie, czyż nie? Możesz być gumbą. Jednak zauważyłem jedną ciekawą rzecz, o której mało kto mówi. Owszem, jest to urozmaicenie zarówno gameplayu, jak i po prostu wizualne. I tak, już zauważono, że są to tylko czasowe ulepszenia do rozwiązywania jednej zagadki środowiskowej, bo formacja terenu nie pozwala nam korzystać ze zdolności delikwentów, gdzie byśmy chcieli. Na przykład nie można postrzelać z czołgu w innych miejscach niż w tych, które są do tego przeznaczone, bo natrafimy na zaporę nie do przejścia, odwieczny nemezis graczy, półmetrowy stopień. Bardzo to uproszcza rozgrywkę, bo dostajemy podane na tacy rozwiązanie, co często nie było standardem w żadnej grze Nintendo. Dla przykładu w Galaxy, Metroidzie czy Pikminach musimy się nieźle nagłówkować, żeby odblokować niektóre przejścia. To samo w Zeldzie Breath of the Wild, gdzie mamy wszystkie narzędzia od początku i jesteśmy skazani na własną kreatywność. W Odyssey tego nie ma i mam wrażenie, że trochę zbyt oczywiste jest postawienie kilku ścianołamaczów przy ścianie. Rozumiem, że czasem mogę zamulić, no ale nie aż tak. Jest to pierwszy zgrzyt i to jest dość zauważalny. Jednak drugi już taki nie jest i myślę, że to jest to, czemu power-upy nie są aż tak dobre. Chodzi o to, że to nie są power-upy, tylko zamienniki. Od zawsze w każdej grze Mario przeważały zdolności specjalne, które dodawały do standardowych ruchów Mario kolejne super duper coś. Nieważne, czy to było latanie jak pszczoła, wspinanie jako kot, czy rzucanie ogniowymi kulami, albo zamrażanie lawy. Zawsze mogłeś skakać, robić długie skoki, salta w tył i to wszystko, co mogłeś robić normalnie. Owszem, było kilka wyjątków, jak choćby duch czy sprężyna, ale w Odyssey takie wyjątki to norma. Sterowanie opętanego zawsze sprowadza się jedynie do przycisku akcji i często skoku.
Co powoduje, że jest to zbyt tradycyjne. Jesteś kulką pływającą w lawie, jesteś rybą, jesteś cebulą, to akurat może pasować czasem. I tak daje frajdę, ale jednak mniej niż wcześniej. Teraz jak to wszystko podsumujemy, to wychodzi na to, że gra jest zwyczajnie zbyt łatwa, a fakt, że nie ma tutaj obecnych w poprzednich odsłonach żyć, tylko utwierdza w tym przekonaniu. Czy tak miało więc być? Możliwe, że wszystkie te wady były zaplanowane przez twórców, bo może Odyssey miało być po prostu grą dla najmłodszych i casuali, którzy będą mieli okazję pierwszy raz zagrać w Mariana na niezwykle popularnym sprzęcie. Nie mogli zrobić zbyt wysokiego progu wejścia, dlatego zaprojektowali grę tak, żeby nie stanowiła zbyt wielkiego wyzwania i stale nagradzała gracza prostymi znajdźkami, przez to utrzyma go w dobrym nastroju przez całą grę. Bo ta gra to w rzeczywistości sielanka w formie kartridża. Jest grą luźną, odstresowującą i jeśli taki był plan, to wyszło genialnie. I wiele ludzi, którzy nie są zaznajomieni z platformówkami czy z grami w ogóle, bardzo docenią ten fakt. I Mario Odyssey będzie dla nich pomostem do innych, bardziej hardkorowych platformówek. Dochodząc do konkluzji, Mario Odyssey jest zwyczajnie grą zbyt prostą dla fanów Mario, ale przez to dobrą dla potencjalnie nowych fanów Nintendo, którzy zaczynają przygodę z grami tej firmy. Teraz krążą plotki o remasterach poprzednich gier na Switcha i to byłby świetny ruch i wypełniłby pustkę, jaką pozostawił po sobie Odyssey. Zobaczymy, jak to będzie i bardzo na to czekam. Jeśli się coś tylko potwierdzi, to możecie być pewni, że na kanale pojawi się o tych grach materiał, więc jeśli nie chcecie nic przegapić, to zasubskrybujcie kanał, a jeśli filmik się podobał, to będę wdzięczny za łapkę w górę. W komentarzu możecie też napisać, co sądzicie o Odyssey i czy też odczuwaliście to, co ja. Dzięki za pozostanie do końca i do usłyszenia.